W tygodniu jeszcze nie jest to możliwe, ponieważ jest tam inwentaryzacja księgozbioru, ale od poniedziałku będzie ponownie czynna, ponieważ tam są w środku dwa takie ciekawe murale. Powstały one w roku 2016. Jeden przedstawia nogi wyłaniające się z morskich fal, a na drugim są bawiący się nad wodą chłopcy. Jest to bardzo fajna taka ciekawostka wewnątrz. Natomiast dlaczego zatrzymaliśmy się w tym miejscu akurat tutaj naprzeciwko tych zarośli, no to już Paweł jako specjalista opowie.
Tak, drodzy Państwo, była już mowa o Prędocinku, że w zasadzie na gruntach tej dawnej wsi podradomskiej zostało zbudowane osiedle. I w historię tego dawnego Prędocinka wpisana jest ciekawa, niesamowita postać, ostatnio trochę przypomniana, mianowicie mistyczka z Radomia Wanda Malczewska. Tu jakbyście się Państwo odwrócili, to w zasadzie widzimy, że jesteśmy na osi widokowej tego przedłużenia ulicy Kwiatkowskiego i na końcu, tu gdzie stoimy, ewentualnie tam 5 metrów może w głąb, stał w pierwszej połowie XIX wieku jeszcze drewniany dwór Bukowieckich. I tam w związku z tym, że pierwsza żona ojca Wandy Malczewskiej, Stanisława, zmarła, w 1838 roku ożenił on się ponownie z Karoliną z Bukowieckich i właśnie ze swoim synem i córką, z synem Julianem, ojcem późniejszego malarza Jacka Malczewskiego, i z córką Wandą, późniejszą mistyczką, zamieszkali tu właśnie w dworze tej drugiej żony na Prędocinku. Tu przez 10 mniej więcej lat do 1847 roku dorastająca nastoletnia, a w zasadzie w momencie opuszczenia Radomia już 25-letnia Wanda Malczewska mieszkała. Tutaj też wcielała w życie te pierwsze jakby kroki takiej swojej społecznej pracy, to znaczy uczyła wiejskie dzieci czytać, uczyła ich modlitw i tak dalej, i tak dalej. Czyli taka, można powiedzieć, praca u podstaw. W 2020 roku, kiedy przypadało stulecie Bitwy Warszawskiej, postanowiłem upamiętnić to miejsce tą miniętą przez nas kapliczką na dębie. Tu jest widokówka, która pokazuje ten obiekt. Mam też trochę do rozdania na koniec. I właśnie w tym miejscu postanowiłem taki obiekt ufundować, ponieważ ta nasza właśnie mistyczka z Radomia, Wanda Malczewska, w 1873 roku, właśnie 15 sierpnia, otrzymała wizję, że w tym dniu będzie wielkie święto Polaków, ponieważ odniosą oni znakomite zwycięstwo nad swoim wrogiem. I to później już oczywiście po wielu latach zostało odczytane jako zapowiedź tej wiktorii, tego cudu nad Wisłą.
Ostatnio dowiedziałem się, że w kościele świętego Rafała jest też planowane upamiętnienie Wandy Malczewskiej, co też osobiście uznawałem za duże zdziwienie, że nikt do tej pory nie dostrzegał tych związków jakby bezpośrednich jej pobytu tutaj kilkuletniego czy około dziesięcioletniego z tym skrawkiem Radomia. Myślę, że postać bardzo ciekawa. Czekamy w zasadzie na ogłoszenie jej błogosławioną. Jest w tej chwili sługą Bożą Kościoła katolickiego. W zasadzie od decyzji papieża zależy tylko, czy będzie błogosławioną. Pierwszą chyba błogosławioną z Radomia zresztą.
Zapraszam teraz na kolejny przystanek. Będzie to w pobliżu kładki nad ulicą Jana Pawła II, ale dodam tylko, że warto słuchać tego wszystkiego uważnie, co mówimy, ponieważ tutaj pan wiceprezes spółdzielni i radny zarazem przygotował na koniec pewną niespodziankę, więc będzie konkurs. Jeżeli ktoś pewne rzeczy zapamięta, no to pan radny przygotował nagrodę.